Runway M L to jedno z wiodących rozwiązań do generowania i edycji przy pomocy A I filmów. Konkuruje z takimi rozwiązaniami jak Veo od Google czy też Sora od OpenAI. Natomiast w tej chwili Runway wypuścił nowy model Aleph, którym w zasadzie zdeklasował wspomnianych przeze mnie rywali, jeśli chodzi o możliwości edycji, czyli obróbki wideo. O jakiej edycji mówimy? Możemy na przykład całkowicie zmienić pogodę na filmie, tak aby padał deszcz albo padał śnieg. Możemy zupełnie zmienić oświetlenie sceny, czyli dzień zamienić w noc. Możemy usuwać z filmu jakieś niechciane przedmioty czy aktorów, albo przeciwnie, możemy dodać jakieś przedmioty, dodać postaci albo dodać jakieś elementy scenerii w tle. Te przedmioty czy aktorów w filmie możemy również swobodnie zmieniać. Możemy na przykład zmienić wiek jednej z postaci, albo możemy zmienić kolor samochodu czy innego przedmiotu, albo wręcz piłkę nożną możemy zmienić się w toczącą się kulę lawy. Także mówimy o takiej prawdziwie rewolucyjnej obróbce wideo. I ten model Aleph jest już dostępny dla wszystkich użytkowników Runway M L, po prostu opłacających subskrypcję. Także dobrej zabawy!